Jakby to tylko świadczy o tym, że mamy trochę jeszcze pracy przed sobą, żeby odkłamać te wszystkie, te wszystkie nieprawdy, kłamstwa, mity, na co otworzyłem szeroko oczy. A numer trzy, pojawiło się zakaz spożywania tłuszczów.
Jezu, ile tutaj rzeczy trzeba odkłamać. Dobra, powiedz, co my robimy w środku lasu.
Jak co środę planujemy nagrać parę ujęć. No i nie jesteśmy filmowcami, więc tutaj gdzieś dynda kabel.
Każdy najlepszy chirurg zaczynał od zabawy wyrostkiem robaczkowym. Mam wrażenie, że moja leptyna jest pod kontrolą, że po posiłku niskoglikemicznym leptyna została wydzielona przez tkankę tłuszczową. No i mózg zaczyna to odbierać jako takie przyjemne uczucie sytości. Nie chce mi się jeść.
A ja właśnie zbliżamy się do trasy. To jest trasa, którą prawie codziennie pokonuję do pracy. I a propos strefy komfortu, o której mówiliśmy, to w tym, na tym etapie trasy tu już nie ma mowy o wyjściu ze strefy komfortu, tu już się jedzie przyjemnie i naprawdę bardzo miło.
Super, ale to czekaj, yy, chodźmy tu, patrz. Berberys zwyczajny, weź, weź yy, nagrać, tu zawsze też zatrzymuję się. Berberyna, berberyna jest berberyna, dla, dlatego sentymentalnie się zatrzymuję przy berberysie, bo berberyna uzyskiwana z, właśnie z berberysu jest jednym z naprawdę kluczowych suplementów w insulinooporności. Ma tak mocne badania, że ja w większości swoich pacjentów, u których rozpoznaję insulinooporność, często startuję właśnie z berberyną, no nie mówiąc już o dużej, dużej modyfikacji stylu życia, a zwłaszcza diety. L C H F to jest klucz do sukcesu. L C H F. English.
L C. Cukier krzepi, jemy fruktozę.
Nie, zdecydowanie nie. Low carb, high fat, czyli dieta, która jest oparta na bardzo niskim poziomie węglowodanów, czyli cukrów, bo pamiętaj, że węglowodany to cukry. Krótkie przypomnienie, masz trzy makroskładniki: węglowodany, tłuszcze i aminokwasy. Aminokwasy zostawmy, one są wymyślone przez naturę. Po co? Po to, żeby budować chociażby twoje mięśnie. Tłuszcze, okazuje się, są wymyślone po to, żeby też jako składnik budulcowy budować chociażby, wchodzić w skład błon, błon komórkowych i na przykład różnego rodzaju enzymów, hormonów, ale przede wszystkim są źródłem energii. Tłuszcz jest źródłem energii bardziej efektywnym niż cukier.
Przypomina mi się dzisiejsza wizyta bardzo sympatycznej pacjentki chorującej na cukrzycę, która właśnie wróciła od diabetologa.
Mhm.
Zadałem pacjentce pytanie, a jak pani myśli, czego powinna pani unikać w diecie jako osoba chora na cukrzycę? Numer dwa pojawiła się wołowina, na co otworzyłem szeroko oczy. A numer trzy pojawiło się zakaz spożywania tłuszczów. I jakby to tylko świadczy o tym, że mamy trochę jeszcze pracy przed sobą, żeby odkłamać te wszystkie, te wszystkie nieprawdy, kłamstwa, mity, bo przypominamy, że tłuszcze i mięso, oczywiście dobrej jakości tłuszcze i dobrej jakości mięso, to ja bym nawet zaryzykował podstawa diety, jeżeli chodzi o chorych na cukrzycę.
No ale dokładnie tak jak mówisz, no musi minąć sporo lat. Mam nadzieję, że te lata miną, że nikt tu nie namiesza i w końcu no, to pokolenie przedszkolaków, bo dlatego trochę tak przewrotnie mówimy, że przedszkolaki uratują świat, bo uratują pod warunkiem, że zrozumieją pewne prawdy, e, które były, no można powiedzieć, zatajane przed nami. E, chociażby takie, że tłuszcz jest niezbędnym składnikiem zdrowej diety, tylko trzeba wiedzieć, jaki tłuszcz, że bez tłuszczu nie wchłaniają się witaminy, a jak się wchłaniają, to w małych ilościach, zwłaszcza te witaminy wchłaniane właśnie w tłuszczach, A D E K. No, że e, jeżeli jesz mało tłuszczu, no to wtedy wydziela się dużo infuli-, insuliny, no bo wtedy najprawdopodobniej w diecie masz za dużo węglowodanów, a jak jest za dużo insuliny, to jest za dużo tkanki tłuszczowej, bo tłuszcz powstaje z cukru w wątrobie. Jezu, ile tutaj rzeczy trzeba odkłamać. Czy my idziemy w dobrym kierunku? Powiedzcie nam.